Cześć, witajcie. Właśnie myślę, co zrobić dziewczynkom na kolację. Trzeba jeszcze tylko podać te ciężarne dania. Dziewczynki, chodźcie na kolację. Rubin, ślicznotka, nie wy. O, dziewczynki, jesteście, mam pyszną kolację. Mamusiu, a ja nie zjem bez mojego stołeczka. No dobrze, pójdę ci po niego. Bardzo proszę, twój stołeczek pingwinek już do ciebie idzie. Dzięki, mamo. Nie ma za co. Mamo, ta pyszna kolacja, naprawdę pyszna. Dzieci, przyszedł mi jakiś S M S, warto sprawdzić. Ciekawe, co to takiego. Ciekawe, co to S M S przyszedł mamie. No, mega ciekawe, siostro. Elizo, jutro masz nocowankę w szkole. Co? Muszę się szybko spakować. Ojejku, mam na to mega mało czasu. Ojejku, co my by tu wziąć? Mam tyle rzeczy. Musiu, a co my porobimy? Coś porobimy. Powiedz Elizie, żeby poszła spać. Eliza, mama mówi, żebyś poszła już spać. Zresztą ja też. O, jak dobrze, w końcu w łóżku. W końcu mam czas dla siebie, pooglądam telewizję. Elizo, wstawaj, masz dzisiaj szkołę i nocowankę. O, o no tak, to już tak późno. Jak szybciej zjesz śniadanie, zdążysz do szkoły. Ojejku, idę po mój bagaż. Mam taką ładną walizkę z koroną. Mam sobie śniadanie. Jejku, ktoś dzwoni, otworzę. Cześć, cześć. Cześć, Maja, cześć. Idziemy? Tak. Pa, mamo, odbiorę cię, Elizo. Pa, Elizo. Pa, mamo. Pa. Chwila leżakowania przed szkołą nie zaszkodzi. Już nie mogę się doczekać nocowanki. Ja też. Słuchaj, ja nie mogę, mam taki wielki, ciężarny plecak. Pomogę ci. Dzień dobry, dzień dobry, cześć, hej.
Chodźmy na górę, już lekcja. Ale długa kolejka na schody. Dzień dobry, dzień dobry, cześć.
Dzieci, usiądźcie do ławek.
Czy pani będziemy dziś rozmawiać o nocowance?
Dokładnie tak. Dzieci, już dzisiaj nocowanka. Przynieście śpiwory. Tutaj odkładajcie swoje rzeczy na nocowankę.
Dzień dobry, ja po Elizę.
Dobrze.
Już idziemy, szkoda, w sumie na nocowankę jeszcze przyjdziemy. Już nie możesz się doczekać nocowanki? I to bardzo! Dzień dobry, cześć, cześć, hej. Cześć, hej, elo.
Dzieci, a teraz robimy dyskotekę. A teraz włączamy naszą podświetlaną podłogę.
Ale super, nie wiedziałam, że tak się da. Ja też. Uhu, to najfajniejsza impreza świata! Oh yeah, oh yeah, ale superowo!
Dzieci, kończymy tę dyskotekę. Czas rozłożyć śpiwory.
Patrzcie, jaki ja mam ładny śpiwór, a patrzcie, jaki ja. Dobranoc, dobranoc. A, co to jest? O fu, co tak cuchnie, Boże. O fu, co to za kupa, co ona tu robi? Maja, wstawaj, Maja, szybko! Eliza, czemu mnie budzisz? Szybko chodź. Pani nauczycielko, proszę szybko się obudzić.
Dziewczynki, co się dzieje? Czemu mnie tak późno budzicie?
Tam jest kupa!
Dziewczynki, idźcie spać, ja to posprzątam.
O, już poranek, jaki ładny. Ciekawe, czy został tu jakiś kawałek kupy. Dzień dobry, dzień dobry. Mamusiu, a, a co to za y, kulka? Jaka kulka?
O fu, wdepnęłam w kupę. Jak było noc- na nocowance oprócz tej kupy? Bardzo śmierdząco. Jeśli kochacie swoją mamę, zostawcie komentarz i subskrypcję, a jeśli nie, to bądźcie tacy dalej. Pozdrawiamy też Hanię i Julkę Ogrodowskie.